No i jestem, kolejny dzień. Mamy piękny dzień. Dżdżysty i wieczysty, ale jest. No a ja tutaj sobie po, podubałem, tutaj obrobiłem szafkę. Na dole jest tutaj taka podwalinka mała, czyli listwy wypoziomowane, żeby, żeby ładnie było równo. Tutaj dołożyłem klej, oczywiście to szpachelką ładnie objechałem, u góry trochę dołożyłem też, bo tam nierówno było. No, także tutaj się prostuje, yy, czyli taka pierda mała, yy, troszeczkę tutaj yy, tego, tych wszystkich tutaj śmieci palę. To jest, yy, po, po, pociąłem sobie tutaj na małej krezedze. Bardzo fajny, miły sprzęt. Yy, bardzo życie mi dzisiaj ułatwił. No i tyle. I, i generalnie dzisiaj, na, na dzisiaj są takie pierdy, bo to mówię, do, do poniedziałku pocze- trzeba poczekać na, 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 na cały towar. Yy, no ale jak, jak zwykle w robocie tego typu to jest co robić, więc zabiorę się dzisiaj za takie różne właśnie, o, jakieś półeczka. Tutaj jeszcze niedołożony jest kawałek yy, sufitu, yy, tam jest wstępnie obrobiona. To już kiedyś było tam wsadzone na sztukę, ale to trzeba zrobić dzisiaj na medal, bo to później nie będzie czasu na to. Tu trzeba będzie też zakryć. Przy kominie też nie było zrobione, bo jechałem po, po prostych, więc jakieś takie tego typu detale to są właśnie idealne na, na dzisiejszy czas. No i jeszcze trochę do piwnicy pójdę tam wymyśl co nieco. Na śmietnisku byłem, więc wywiozłem kartony, jakieś śmieci, trochę trzeba będzie posprzątać. O, tutaj jakiś mały gruz. No takie małe, małe detale idealne właśnie na taki dzień. To śmietnisko trzeba tutaj będzie posprzątać. Ja coś sobie jeszcze powymyślam, może coś dubnę z elektryki w tamtym kącie na koniec dnia, bo to idealne jest na, na zakończenie. No, trzeba przecież też tam zadbać będzie o cały ten bajzel z tyłu. Zobaczymy, jak, jak to z czasem będzie. No i tak, tak jak już szukam roboty, no bo gru, grube nie mogę zacząć, no to, to już, to już jest fajnie. I, i tak niech zostanie, kurczę, oby się człowiek nie, prze, nie przeforsowywał. To trzeba będzie wynieść. Yy, tą rurę już zniosę, bo wziąłem ją do instalacji, bo to już musiałem kominek wstawić, bo troszeczkę piździaweczka była. No to muszę sobie poradzić. Muszę, muszę ogarnąć tutaj ten cały bajzelek. To, to, to jeszcze jutro mam czas trochę na tego typu rzeczy.
Nominalnie mógłbym szpachlować już na medal te skosy, ale to jeszcze taśmy trzeba z boku podokładać. Chyba nie ma się co zbytnio spieszyć, chociaż, chociaż zobaczę, przemyślę sobie temat. Jak już naprawdę by nie było jutro co robić, to można prze, przepierdolić to na szybko i, i, i tyle. No także <clears throat> a, tutaj muszę pilota wpuścić, właśnie w pilota, czyli no, pilot to pilot w sumie, no nie wiem, jak to nazwać. Do przyciągania, do przyciągania kabli. Tutaj do internetu muszę sobie kabel przejść, wciągnąć do, do kamery i, i, i nie ma tam pilota. Gdzieś pociągnąłem nogą i trochę się sprawa skomplikowała, ale nie na tyle, żeby kurde tutaj jakieś dramaty robić z tego. <clears throat> No, także się kręci pomału i kolejny dzień mm, niewidocznych takich pierdół. No, trzeba też to wykonać i, i tak to będzie, no, także być może do zobaczenia później.